Moi mili, witam Was na spotkaniu numer dwadzieścia jeden. Wydaje mi się, że to będzie już spotkanie ostatnie, więc żeby nie przedłużać, zaczynamy. Kamerzysta mówi, że zostało nam tylko szesnaście minut na karcie, więc trzeba się streszczać, żeby się wyrobić. Nagrywamy już którąś godzinę z rzędu, więc kontynuujemy. Fundusz Sołecki. Drodzy moi, mnóstwo emocji wzbudzał ten temat od samego początku. Ja przyznam szczerze, byłem, jestem zwolennikiem Funduszu Sołeckiego, dlatego już w marcu, dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku było pierwsze głosowanie nad Funduszem Sołeckim. Chciałem, aby go wprowadzić, chciałem mieszkańcom dać cząstkę władzy i możliwości decydowania, na co pieniądze w ich sołectwie mają być wydawane. Na czym polega Fundusz Sołecki? Fundusz Sołecki polega na tym, że wygospodarowujemy część pieniędzy z funduszu i każde sołectwo otrzymuje od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy złotych i to na takich zebraniach wiejskich decyduje, na co te pieniądze przeznaczyć. Niestety w dwa tysiące dziewiętnastym roku tylko piątka radnych była za, dziewięciu było przeciwnych. Powtórzyłem więc głosowanie w roku kolejnym. W roku kolejnym również się nie udało. Od tego czasu już mamy wykrystalizowaną sytuację, wiemy, kto w Radzie wspiera pomysły burmistrza, kto ich nie wspiera. Układ był siedmiu za, ośmiu przeciw, więc Fundusz Sołecki również przepadł. Było to o tyle dziwne, że mieszkańcy tych sołectw, również w których ci, ci panowie i, i, i pani jak gdyby pełnią funkcję radnych, byli zwolennikami Funduszu Sołeckiego, natomiast no, głosowanie pokazuje, że jak gdyby że radni mają inny pomysł na ten temat i Fundusz Sołecki po raz kolejny nie został wprowadzony. Były również bardzo kontrowersyjne głosowania dotyczące kanalizacji, czyli dopłat do ścieków. Ja to mówiłem już w czasie jednym z naszych pierwszych spotkań. Powtarzam w czasie każdego spotkania z mieszkańcami, jeżeli mówię o kanalizacji, powtórzę to teraz. Rolą gminy nie jest dopłacanie do ścieków, które produkują mieszkańcy. Jak mieszkaniec puszcza wodę w toalecie, to musi wiedzieć, że musi za to zapłacić. A w tej chwili to jest tak, że mieszkaniec puszcza wodę w toalecie, a gmina za te ścieki mu dopłaca. Rolą gminy powinno być budowanie kanalizacji i podłączanie mieszkańców do tej kanalizacji, a nie dopłacanie do ścieków. Jeżeli zaoszczędzimy pieniądze na dopłacie do ścieków, no to one w budżecie zostają i możemy je wtedy przeznaczać na rozbudowywanie kanalizacji. Kochani, przykład Józefowo-Dobromyśl, gdybyśmy mieli skanalizować ten okręg, bo mówimy tutaj, gdzie jest po prostu najwięcej, najwięcej zabudowań, jest to okręg około dwa kilometry, więc biorąc pod uwagę, że rocznie gmina do, dokłada, no powiedzmy pod milion złotych, co wystarcza bez żadnych dofinansowań na wybudowanie od siedemset metrów do kilometra, jeżeli grawitacja sprzyja sieci kanalizacyjnej, to po dwóch, maksymalnie trzech latach mielibyśmy ten obszar skanalizowany. Głosowanie radnych ośmiu za, jak gdyby wtedy to było do, głosowanie dotyczące jak gdyby wycinania tych, tych, tych dopłat. Na szczęście ta uchwała przeszła w zeszłym roku, pokazywałem też Wam wcześniej, że dzięki temu już gmina mniej, mniej dopłaca. Ósemka radnych za, Jedna przeciwna, pani Dominika Woźniak, wstrzymujących się było, było sześciu. I co, co, co dziwne, drodzy Państwo, przeciwny jest również radny, którego okręgu dotyczy jak gdyby możliwość przyszłego skanalizowania. Czyli pomimo, że mieszkańcy nie są skanalizowani, radny uważa, że powinna gmina Kleczew jednak dopłacać do, do tych ścieków tym mieszkańcom, którzy już są podłączeni do kanalizacji. Uważam to za absolutnie niesprawiedliwe. Pokazywałem to na innych slajdach, gdzie, drodzy Państwo, wywiezienie beczkowozem jednego metra sześciennego ścieków kosztuje około dwudziestu złotych. A oczyszczenie metra sześciennego ścieków, jeżeli ktoś jest podłączony do kanalizacji, kosztuje siedem złotych do ośmiu, w zależności kto gdzie mieszka, do której oczyszczalni jest podłączony. dwadzieścia do siedmiu. Więc drodzy Państwo, no, wydaje się oczywiste, że powinni być wszyscy podłączeni do kanalizacji, bo będą dzięki temu mieć taniej. Natomiast, tak jak powiedziałem, rolą gminy jest budowanie kanalizacji, a już niekoniecznie dopłacanie do ścieków mieszkańców. Tak samo sytuacja w Nieborzynie. Drodzy Państwo, kilometr osiemset, gdybyśmy mieli tutaj skanalizować tą część Nieborzyna, która jest najgęściej e, zaludniona. No i znowu, jak gdyby troszeczkę dla mnie niezrozumiałe, radny z tego okręgu jest jednak zwolennikiem dopłacania do ścieków, czyli jak gdyby pozbawiania gminy możliwości wydatkowania tych pieniędzy na, na to, żeby wybudować tą, tą kanalizację na tym terenie, na której jej jeszcze nie ma. Podsumowując, drodzy Państwo, zebrania sołeckie, jakie odbywały się na początku tego roku, a które zostały przerwane przez koronawirusa, Odpowiedz- miały odpowiedzieć mi również na pytanie, co mieszkańcy sądzą o tym żółtym kontenerze, o którym mówiłem wcześniej, czyli czy wprowadzamy go zamiast żółtego worka, czy nie wprowadzamy, oraz na temat funduszu sołeckiego. No i ogólnie do, do Nieborzyna mieszkańcy byli, czyli Adamowo, Budzisław Górny, Słowiki, Nieborzyn, mieszkańcy byli zarówno za funduszem sołeckim, jak również za wprowadzeniem żółtego kontenera, co jak przypominam wiąże się z dodatkową złotówką do osoby, jeżeli ten kontener miałby zostać wprowadzony zamiast żółtego worka. W Jabłonce, drodzy Państwo, pan, no, były już burmistrz Marek Wesołowski orędzie do narodu wygłosił i skutecznie zniechęcił mieszkańców do, do tego żółtego kontenera, więc jak gdyby ludzie byli za funduszem sołeckim, ale już przeciwni żółtemu kontenerowi. Pan yy, były burmistrz twierdzi, że to jest kompletnie bez sensu, co my robimy, nie podoba mu się system gospodarowania odpadami, uważa, że wtedy było lepiej i my to po prostu teraz niszczymy. Podobna sytuacja była, drodzy Państwo, w Janowie, czyli tutaj z kolei jak gdyby no też głos zabrała pani sołtys Arendt, ona z kolei bardzo skutecznie zniechęcała do funduszu sołeckiego, co rozlało się również na, na ten żółty kontener, dlatego nie został on, proszę Państwa, również w tym sołectwie zaakceptowany. Natomiast w Kalinowcu już sytuacja, no brzydko powiem, wraca do normy. Nie było pani, ani, ani pani Arendt, ani pana Wesołowskiego, więc jak gdyby mieszkańcy Słysząc te argumenty, które również Wam podawałem przez ostatnie dni, są zwolennikiem tego żółtego kontenera. Przy okazji również opowiedzieli się za funduszem sołeckim. Co w Przytukach nie wiem, bo w dniu, w którym miało się odbyć zebranie sołeckie, niestety musiało ono już być odwołane, bo wprowadzono w Polsce stan epidemii. Na koniec kilka informacji na temat pozyskanych przeze mnie, przez urząd, przez pracowników środków zewnętrznych. Tak jak już powiedziałem, zakup samochodu strażackiego ponad pół miliona, wyposażenie kina Zachęta w Kleczewie na ten sprzęt teletechniczny dwieście dwadzieścia dwa tysiące, aktywizacja osób bezrobotnych plus wyposażenie budynku ośrodka zdrowia w windę. Ten projekt jest, jest oceniany, bardzo duże szanse na to, że będzie realizowany, ponad czterysta tysięcy złotych. Utworzenie klubu seniora w Kleczewie ponad czterysta tysięcy, zajęcia aktywizacyjne dla osób sześćdziesiąt plus, to jest akurat robione nie przez gminę Kleczew, przez fundację osiemdziesiąt tysięcy, szkolenia i staże dla dwustu bezrobotnych ponad czterysta tysięcy, to też przez fundację, montaż ogniw fotowoltaicznych na budynkach użyteczności publicznej prawie dwa miliony i przyznam szczerze, jestem bardzo dumny z tego. Ten projekt, no może nie wchodząc w szczegóły, udało, no bo to jest stary projekt, udało się go, proszę Państwa, odgrzebać i, i zdobyć na to dofinansowanie. Za moment na dwudziestu budynkach użyteczności publicznej pojawią się ogniwa fotowoltaiczne, które będą produkować prąd, dzięki czemu będziemy mniej płacić za, za rachunki, czyli wszystkie szkoły, hale sportowe, oczyszczalnia ścieków, hydrofornia i tak dalej, i tak dalej. Szkolenia komputerowe dla mieszkańców gminy Kleczew i dwadzieścia komputerów sto trzydzieści pięć tysięcy. Yy, Okej, to jeżeli chodzi, bo mówię o tych dotacjach, które gdzieś tam w zeszłym roku były planowane. Pracowaliśmy nad tym w dwa tysiące dziewiętnastym, w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym mogę się pochwalić kolejnymi sukcesami, ale o tym Państwo usłyszycie za rok. Yy, Podsumowując, bo to już ostatni slajd naszej prezentacji, jestem wszędzie tam, dbam o interesy gminy Kleczew, czyli jestem wszędzie tam, gdzie są pieniądze. Jeżdżę na spotkanie z panią minister, z premierami, jeżdżę do Brukseli. Drodzy Państwo, kręcę się do wojewodów, do marszałków, czyli jestem wszędzie tam, gdzie wiem, że gmina Kleczew może pozyskać dotacje. Na ostatniej sesji mówiłem, co prawda nie za dwa tysiące dziewiętnasty rok, ale globalnie pozyskaliśmy ponad dziewięć milionów złotych wszelakich dofinansowań. Co prawda ten milion tam trzysta jest jeszcze do wzięcia, bo on jeszcze na nasze konto, na nasze konto nie wpłynął, natomiast y, uważam, że jesteśmy w tym skuteczni. Jestem bardzo zadowolony z tego, jak gmina Kleczew się rozwija. W roku dwa tysiące dziewiętnastym została wykonana ogromna praca, nie tylko moja, wszystkich pracowników i wszystkich jednostek organizacyjnych. Bardzo się cieszę, że tak to wygląda. Radni, drodzy Państwo, chyba mniej się cieszą, bo podczas ostatniej sesji jak gdyby nie dali mi wotum zaufania, czyli co równoznaczne z wotum nieufności, co upoważnia ich do tego, że jeżeli taką samą decyzję podejmą w przyszłym roku, to będą mogli odwołać burmistrza w drodze referendum. Czy tak się stanie, drodzy Państwo? Nie wiem. Ja wiem jedno, robię wszystko, co mogę, żeby nasza gmina się rozwijała.
Jeżdżę za kasą po całej Polsce i, i świecie, bo nie tylko, bo tak jak mówię, byliśmy w tej Brukseli, jeżeli chodzi o Fundusze Sprawiedliwej Transformacji. Zależy mi na tym, abyśmy się rozwijali, zależy mi na tym, aby gmina Kleczew po odejściu stąd kopalni, brzydko powiem, nie poszła na dno. Trudne to jest zadanie, ale wierzę, że uda nam się to zrobić. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za wytrwałość. Trzeci tydzień dobiegł końca. Jest to nasze ostatnie spotkanie. Myślę, że taka forma, pomimo tego, czy będzie koronawirus, czy nie będzie, chciałbym, żebyśmy to jednak powtarzali w przyszłym roku. Zebrania sołeckie mam nadzieję, że się odbędą, natomiast one i tak będą nagrane i będziemy sobie dzielić na takie fragmenty i Wam wieczorem pokazywać, no bo wiadomo, wszyscy pracujemy, mamy różne obowiązki, nie zawsze można się na tym zebraniu sołeckim pojawić. Mam nadzieję, że taka forma komunikacji będzie Wam odpowiadać, więc kłaniam się nisko, żegnam i do zobaczenia następnym razem. Dziękuję.